Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dulczasty, a to kolejny odcinek z Papers, Please. W poprzednim odcinku zostawiłem was właśnie z tą gazetą na niedzielę jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a w tej gazety dowiadujemy się, że nic, tylko coś o imporze, a reszta to nas nie obchodzi, więc jedziemy! jedenasty? Dobrze powiedziałem? Chyba jedenasty wcześniej mówiłem, ale pewien nie jestem. Dobra, co my tu teraz mamy? Home. Tym, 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 tym. O. Czyli wszystkich z imporu mamy wypierdalać. Innymi słowy. Kryminaliści na dziś. I lecimy. Czy od razu nam to z imporu? A z Arstotzki. Panie, pani, pani, Nario, Josephine, Josephine. Female, data się zgadza, wzrost się zgadza, waga się zgadza, dystrykt się zgadza, twarz się nie zgadza, Arstocka się zgadza, Paradizna jest good. A więc Nario. Witamy. Witam. Tak. Następny! Tak. Trans... Uuu, tylko dwa tygodnie, coś mi tu nie pasuje, coś mi tutaj śmierdzi. Śmierdzi mi pani, że pani mi tu klęci. And Kiono, muszę pani przyznać, ma pani rację, jest. To to się zgadza. Numery się zgadza. Kacej Beckwicz. Kurwa. Zgadza się. Twarz się nie zgadza. Hmm. Się zgadza? Zgadza? Ale czy czegoś jeszcze nie powinna mieć? Ona jest z imporu. Moc. Sale. Jaka szkoda.
Ale nie miałem nigdzie tutaj. Halo. Ale no nigdzie... Aha, że musiałem zaznaczyć. Eee. Co za... Carry out. Auć. Aż jebie po oczach. No to zobaczymy, no. Proszę pani. Pani. Patrz, pat, patrzymy. Ale to nie pasuje. O, wpadła pani. A, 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 a. Nie ma tak. Ze mną się nikt... Przede mną się nikt nie ukryje. No proszę pani. Czego pani się tu spodziewała? No na pewno nie mnie. No ja cię pier... No. Wy... O. To oczywiście. O, jak fajnie. To na pewno będę musiał panią puścić. No wiadomo, jak się pan, pani zna moją rodzinę, to będę musiał panią puścić, no bo co? No tak jest zaprogramowana ta gra. No wszystko się oczywiście zgadza. I co ja, do, do czego mam się tu dopieprzyć? No do niczego. Po prostu wi witamy. No bo to oczywiście tak jest zaprogramowana, zaprogramowana gra. Jeśli coś jest, jakiś uczestnik jest dobry, to musimy go przepuścić. No, no nie ma chuja. Transit, czternaście dni. O, Elizabeth Oleniatko. Oleniatko. Tak. Mapa do Imperu Haihan występuje. Ale proszę pani. Ha, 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 ha. A co z datą? Oj. Przykro mi. Ale nie chuja. Nie chuja. Okej. Następny. O, jedziemy, jedziemy. O, jakaś Polka. Wizyta dziewięćdziesiąt dni. Bardzo ładnie. Tu się pani zgadza. Numer się pani zgadza z panem z Polski, więc warto z panią sprawdzić dokładnie. Bo tutaj nigdzie się nic nie wiadomo. Anna Białkowska. Oczywiście, to się pani zgadza. Nie pokrywa pani się z więźniami. Straight Hire? pięćdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt. Jak dla mnie spoko. Witamy w naszym pięknym kraju, w którym jest Arstotzka. Tak. Jedziemy. Ua, pan się trochę zmienił.
Chopie, no jak? Tu masz słuchawki, kurwa, no. Ja pieprzę. Coś mi się tu już, kurwa, nie zgadza. No i wiedziałem, o chopie. Co ja ci mam powiedzieć? Następnym razem do paszportu nie dawaj zdjęcia ze słuchawkami. No proszę pana, no trochę kultury, tak? Dziadzio! Hmm, zobaczymy. Georgi Kustawa. Skal z Oblistanu. Skal z Oblistanu. Tak. Numery się zgadzają. Płeć się oczywiście zgadza. Ale nic mi tu nie powiedziała jeszcze przecież. No nie mam to do czego porównać. Hmm. Ich. No to się zgadza. O, wow. Dziadziuniu, no ja cię lubię, nie? Dziadzio jest niemożliwy. No sorry, no nie mogę cię przepuścić. Miałem być, miałem się w nic nie pakować. Sorry. <laughs> Jeszcze się przyznał. Sorry, dziadek. Lubię cię naprawdę. Kocham cię z całego serca. Ale nie mogę, sorry. Dziękuję bardzo. Wybacz mi. Musiałem coś takiego zrobić. Naprawdę. Wybacz mi. Witamy pana. Co pan taki dzisiaj jakiś nie w sosie? Ha, ha, ha. Z Kolechy. Z Kolechy mamy York City. Mamy mężczyzna. No to się zgadza. Pieczątka się zgadza. Eryk Zgajewski! Polaczek! Polaczek, płaczek. No tu się zgadza. Short curly hair. Tu się zgadza. Tu się zgadza. I co mogę panu powiedzieć? Welcome to Arstotzka. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Następna osoba. Pani nie jest poszukiwaną? Nie. Tranzyt. Ua. Trochę pani przesadziła. Oła. Ta. Pół roku, a dwa tygodnie to jest to.
Kurwa, no. Jak można mieć na imię Karol? Gender już tutaj jest? Ech. To się zgadzają. Tu się zgadzają. Small head, no okej, czterdzieści sześć, sto sześćdziesiąt cztery. Ech. Muszę panią przepuścić, no co ja poradzę. Ech ty baba. Ta jest. Koniec dnia dziewiętnastego. O! Picture. Obrazek mi namalował. Wziąłem go do pracy, zobaczymy. Gazeta na... A tam to było sobota. Ale zjebałem. Dobra, na niedzielę teraz. Tam to było sobota, kurwa, Saturday. Dobra, chuj z tym. E, na niedzielę dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Hm, z nim pora się skończyło. Ua. Nie, nie wchodź. Nie wychodź. Nie idź do mnie. Nie. To trzeba gdzieś schować. Tutaj schowamy. Nikt nie zobaczy. O. Okej, mogą wejść? Ua. Boję się. Zakryjemy to. Nie zobaczy tego. O. No to się nie wydarzy. Jej, dziękuję. Szale Piersowska. Co to będę? Szale Piersowska. Szale Piersowska i obrazek. Kicha, jaki ładny. E, panie, <laughs> co to jest, kurwa? Przychodzę do pracy i patrzę tu, wyciągam gazetę, przychodzi gość i pierwszy gość, jaki widzę, to jest kryminalista. No ja pierdolę. O, Ezik, yo. Co tam? Mm. Ja pierdolę.